Siema widzowie, z tej strony Olek. Dziś nagrywam dla was odcinek z nanomc. Dziś to będzie taka miniseria, będziemy próbować zarobić 100k. Będziemy zaczynać od różnych prób. No więc zaczynamy. Chyba na początku dostaliśmy do ekwipunku emblema zmiany klasy. Gramy na nanomc, na drop SMP, więc sobie użyję. I teraz co najlepiej na start ten zdobyć. Łucznik nie, ale chyba łowcę weźmiemy. Alchemik też jest dobry. A łowca. Na razie łowca. Łowca będzie na razie nam. W ogóle odbierzemy daily. Magiczny klucz. Okej. Tu są skrzynki, to otworzę. O, potion ognioodporność. Możemy wejść na rynek i zobaczyć, ile taka potionka kosztuje. Otóż, o, ktoś chciał oszukać, ale dobra. Wystawmy ją za 3000. A, i kit na sam start możemy odebrać. To odbierzemy. Nie wiem. No, pomoc piszemy. Może coś tu będzie. Zaproś. Pana zaproś. A zaproś. Zobaczymy, co to jest. A, dobra. A jakieś tu itemy? Nie, no to słabe. W dzisiejszym odcinku spróbujemy, żeby zarobić na taktyka trapowania. Musimy znaleźć jakieś w sumie drzewa. To się najlepiej kopie. Albo dirt w sumie. Dobra. O, ktoś tu pewnie chyba TNT się bawił. Rozsadzony teren. Dobra, kopiemy chyba dirta.
Wykopiemy tak stack i zaczniemy się budować do góry. Gdzie ten dirt? O, tutaj. Dobra, zbieramy jeszcze trochę. Gdzie on jest? O, dwa ostatnie. Mamy stack. I teraz budujemy do góry. Chcę to wybudować koło wody, że jak tepnie się jakiś lepszy gracz, to żeby skoczyć do wody i uciec. A co to jest? Co to jest? Jakiś boksik wodny. Może tu by było coś. Dobra, to się budujemy. Gram w ogóle na multikoncie, żeby mieć itemy od nowa. O, możemy teraz zobaczyć. Żelazo tam widzę. To sobie po nie pójdziemy. No tam jest dziura. Dobra. Jakbyście chcieli wiedzieć, jaki ja mam nick, to ja mam ELO V0 0 0 1 0 0. O, nawet wysoko jesteśmy. Tu raczej nikt nie dednie, ale na start klapa i łódkę bym zbudował. Co to? O, on mi się zrespił. To robię tak i tu. I tu będę tepał i spuszczał. To tu home ustawiam. I zaskakuję tam na dół do wody. Postawię tu łódkę. I tu na dole, tu jest. Tak? To może tu sobie to. Idę. Ho. Ja może to trochę rozbuduję i A, to jest jakaś pulka podwodna. Zbierzemy tak, nie wiem, z 10 dirta może.
To jeszcze zbierzemy, zanim się tepniemy. Ej, zadanie! Zadania tu są, zadanie kopania. O, pierwsze 100 zarobione. Bo to jest zabójstwa, czas, enchantowanie. No, dobrze. Złapać to. I do drewna. I tu. Tutaj. Rozbudujemy. Na razie tak coś. I piszemy kto chce itemki TPA. Polecam. Coś takiego, albo bez tego polecam. Kto chce itemki TPA. Będziemy tak pisać na czacie, żeby ktoś się do nas tepnął. Bo jest sklep i my możemy sobie kupić żelazo. Mam 200, to za 200 sobie kupię żelazo. Mamy 10 żelaza. Tylko tak sobie narzędzi nie zrobimy, ale możemy sobie zrobić wiadro. Zadanie za czas. O! Będziemy tu zadanie za czas. Kolejne 100. Na razie nie kupujemy, ale zejdziemy na dół po wodę. Home. Piszemy. Potem jak skończę tą serię, to będziecie mogli te konto zgarnąć. A wpiszę kod, podłoga i tysy, k, taki kod nie istnieje. Albo duży X. A, nie istnieje. To nie wiem. Gdybym napisał kod, bym ten dostał to, co on pisze, ale to pewnie jest jakiś scam czy coś. Dobra, piszę dalej.
Nikt na razie się nie chce tepać. Za 100 kupię. 5 to sobie zrobię hełm. Może zmienię wiadomość na sojusz. Może teraz będą chcieli się tepać. A może ktoś... Może do kogoś się tepniemy. Nie mam jakiegoś dobrego trapa. Jak nikt nie będzie się tepał, to możemy też pójść na strefę świąteczną, eventową. Więc też fajnie. Może zejdę na to. Dobra, zrobiłem motera. Nazbieram sobie bardzo dużo bloków. W tym czasie będę pisał na czacie. No nie bardzo dużo, ale... Wiem, że to jest słaby trap, można lepszy zrobić, ale na sam początek. Jest kit jedzenia w ogóle. Jest kit jedzenia. Chyba idę na spawna, bo coś tu... Idę na spawna. Odłożę... A tepa się, tepa się, tepa się. Akurat gdy poszedłem na spawna, to tepa się. Szybko.
A, nie posiadam. Może napiszę do niego. Dwa koks. Tepaj jeszcze raz. Tepa, tepa. Dobra, zobaczymy. Oh no. O, no i to trapowanie na takim słabym poziomie, jak ja jestem, się raczej nie opłaca. Wszystko, co miałem, straciłem chwilę. Biorę itemy i uciekam. On chyba nie chce mnie zabić. Potrzebuję, zbiorę te itemy do końca i uciekam. Co to za... Hełm górnika będziemy mogli sprzedać i zarobić moje pierwsze tysiące. Dobra, ucieknę gdzieś tu. Pójdę szybko na spawn. I ściągam hełm górnika i wystawiam go na rynek. Rynek. Rynek, sell. 5000 może. O. Teraz pójdę na LTP. I mam taki plan, żeby zebrać dużo, bardzo dużo drewna i zrobić z tego drewniane siekierki i chodzić na strefę eventową. No. Sprzedał się hełm górnika za 5000. Mamy pierwszą kasę zarobioną. Jak będziecie chcieli jeszcze jeden odcinek, to chętnie nagram. 8 siekierek. Sobie tutaj robię dalej 6 siekierek, nie 3, dobra. Teraz wkładam do Ender Chesta. O, biorę siekierkę i idę na strefę eventową. Mama. O, idę. Tutaj mam... Otwieram. Koks! Musimy uciekać. Albo jem koksa. I lecę na nich. Jest! Mam pierwszego dropa. Uciekamy. Dobra, używam. Książka zatrucia.
Oh no! Muszę uciekać. Mam książkę zatrucia. Dobra. Zabiłem! Dodatkowe serce. Muszę to sprzedać. Chowam się. Uciekam. Szybko. Może wepsnę się tu do góry. Wejdę tu. Tu też jakieś itemy leżą. Dobra, szybko. Spawn. Oh no, co ja wpisałem? Spawn. Jestem na spawnie. Dobra, to jest wielki postęp. Tu książka zatrucia i serce. Pajęczyny odkładam. Odkładam siekierki. To... Nić. Niezniszczalność 3. Dobra, sprzedaję to na rynku. I teraz rynek. O, widzę, że potki siły się sprzedają. Co? Ja dropów nie będę otwierał, bo takie drogie są. Chcę zobaczyć, ile kosztuje serce. Bo książka zatrucia. Ale teraz idę na tą strefę, bo tam się opłaca chodzić. Tylko jak... O Jezu, jak węczęgam. Tylko tych takich tu... Zabiję! Szybko! Mam? O, no nie. Dobra, biorę siekierkę. Idę tam jeszcze raz. Miałem już takie dobre itemy. Może tu... Tamten gość wszystko zebrał i moje itemy. Nie, dawaj mi to. Nie no. Już nie damy rady odzyskać tych itemów. Kurde, abyśmy mieli taki fajny start. Byśmy wszystko sprzedali. Byśmy tyle mieli kasy. Dobra. On mnie sknokował jakimś... Miał jakiegoś, nie wiem. O! Tutaj. A, jakiś język węgierski mnie zabił.
No, co? Wyjdź. O. Dobra, on ma diaksową siekierkę. Aj. Tam leży. Pobiegnę tam teraz, nie będę brał i od razu lecę. Może tu będzie leżała? Leż. Nie leż, nie leży, nie mam. Dobra, już wpisuję gamma. Nie wiem nawet, czym się bronić. Mam książkę zwiększonych obrażeń. Magiczny śnieg. Zniszczę go. Widziałem, jak niszczą śnieg. Totem mrozu! On pewnie jest drogi na rynku. Szybko tu. Mięsko i łopat. Tam widzę kogoś. Dobra, szybko spawn idę. W sumie nie mam antylogoutu. Dobra, wkładam ten totem mrozu i zwiększone obrażenia. I biorę sobie siekierkę już. Teraz muszę... Tam! Tam! Są. Albo nie, uciekam. Dobra. Dobra. A czemu dropu nie dostałem? <gasps> Ktoś mnie goni. Idę do diaksa. Aj. Myślałem, że ten diaks nie zabije mnie, tylko zabije tamtego. No, w sumie co ja myślałem? O, tego. O, no, no, no. O Jezu, nie, wywaliłem moją siekierę. O, mam. Tam widzę. Całego enchantowanego. <gasps> Szybko! Pójdę po itemy. Co? Co? Co ja zrobiłem? Tu leżą itemy. Cały set enchantowany. Zbieram jeszcze to. I uciekam. Uciekam już. Nie, ja już uciekam. Mam takie dobre ity. Spawn. Mam całego diaksowego seta. O, ja. Co ja zdobyłem teraz? O! To też jest jakiś custom, to custom. Cały set. Teraz ja już mam... To mogę sobie wziąć na strefę, wezmę sobie. Ile ja mam tu diaksowych siekierek? Co ja właśnie zrobiłem? Ja nie mogę. <gasps> Jaki łuk? Jaki łuk? Ile żelaza? Płomień to, płomień... Mieczek 4-3. Uuu, też go zabieram.
Otwieram bez animacji. Głowa. Dobra, idziemy ich tam dojechać. Szybko bałwan. Aj. Dobra. Teksowa klata? Mam. Ktoś wyrzucił. Dobra. Tak lecę teraz na strefę. Wybiegam. Gonią mnie. Nie! Oh no! Nie. Tam Junior Helper. Aha. Dobra. To będzie koniec tego filmu. Pożegnamy się przy wielkim Felipezie. No, bye bye.